Witam mordeczki w filmie na wtorek. Gramy o wielką kasę. Zapraszam wszystkich na film. A partnerami kanału są STS Zakłady Bukmacherskie, LVBet, TotalBet, Forbet, NobleBet i BetCris. Linki do rejestracji macie w pierwszym komentarzu pod tym filmem. I od razu lecimy z typowaniem wtorkowym. Zaczynamy od bombeczek. Mimo że nic nie ma do gry, to bombeczek dość sporo. Enfield Town z Leatherhead na dwójce za 9-0. Sheffield United z Colchester, drużyny U23 na dwójce 6,40. Warren Point Coleraine, tutaj jedynka 5,40 i Ulm Waldorf dwójeczka 5,40. Wtorkowe kursy powyżej 2,0 to Jelkhum z Setifem na dwójce za 2,0, Oldham Sutton dwójka 2,40, Yeovil Bromley jedynka 2,50, Sheffield Wednesday Ipswich drużyny U23 na dwójce 2,30 i Botafogo z Fluminense na dwójce 2,25. Remisy są 3, Maidenhead Southend 3,15, Lancaster Morpeth 3,90 i Bayern Monachium z PSG Kobiet za 3,40. No i mamy królewski kuponik na wtorek, a jest to Setif z podpóreczką, mecz algierski, Plymouth z podpórką i Cliftonville po całości, to Liga Irlandii Północnej. Do wyjęcia 950 z królewskiego kuponiku na wtorek. No i Liga Typera, a Liga Typera to aż 15 punktów tym razem. Dlaczego? Bo mecz kobiet to tak z ukłonem dla kobiet, mecz Bayernu z PSG typujemy w dzisiejszym typowaniu Ligi Typera. No i mamy zaktualizowany ranking Ligi Typera. Na pierwszym miejscu Przemek 192 punkty, nie zdobył punktów w ten weekend. Za to Poker się przesunął na drugie miejsce z trzeciego, ma 182 punkciki. Paweł Luszczak na trzecim miejscu. Punkty w rankingu zdobywali również zawodnicy w środku tabeli. Sporo przesunięć, a następna aktualizacja rankingu prawdopodobnie w przyszłym tygodniu. Jeszcze dla osób, które prosiły o wyniki grupy VIP-owskiej z ostatniego miesiąca, kuponiki wyglądały w ten sposób. Tutaj mamy kolejne 2 na 3 trafione, tutaj 3 na 3 i 1 na 3. Tak wyglądał ostatni miesiąc. Tu podsumowanie zysku ostatniego miesiąca w grupie standardowej. Zysk wyniósł na czysto 2823. To ostatnie 4 tygodnie trwania grupy VIP-owskiej. A jeśli macie ochotę dołączyć do którejś z grup, zapraszam oczywiście do kontaktu mailowego na sportpredictions.pl @gmail.com. Nowa grupa na Formułę 1. Wczoraj dość ładne typowanko. Pierwszy wyścig Bahrajnu zaliczony. Jeśli macie ochotę dołączyć, to zróbcie to jak najszybciej, no bo ta grupa jest na cały sezon. No i dobrze jest wejść na samym początku. Wtedy najwięcej z tego skorzystacie. A tam kupony królewskie w każdym dniu kwalifikacji, jak i wyścigu głównego. No i w związku z tym, że w tym tygodniu nie będą grały top ligi europejskie, podsumowanie tygodnia z tego właśnie filmu i statystyka, którą podłączę oczywiście pod ekran końcowy. Liga angielska tablicowo minus 215, trafiliśmy tylko Tottenham, jeden mecz na 4, 1,85. Liga Polska za to aż 465 do przodu. Trafiona Warta Poznań na dwójce za 3,35. Remis Legii z Rakowem, w końcu remis. Weszła nam też Lechia za 1,65, Lech za 1,45 i remis Górnika z Bruk-Betem. Liga niemiecka również tablicowo na plusie. Tutaj mecz Bochum Mönchengladbach przegrany, był typowany na dwójkę. Mönchengladbach wygrywało 2-0 i ten mecz prawdopodobnie by wygrało. Szkoda, bo nie zaliczyło nam to trochę większego zysku. Trafiliśmy za to Mainz za 1,70, Stuttgart za 2,10, Bayern za 1,2 i remis Köln z Borussią Dortmund. Liga francuska również tablicowo plus. Trafiony remis Saint-Étienne z Troyes za 3,35, Lens Clermont na jedynce za 1,75, Angers za 2,25, Rennes za 1,3 i remis Reims z Lyonem za 3,65. Liga włoska również plusowo, tym razem 60, trafione Sassuolo za 1,65, Napoli za 1,50, remis dość bombkowy za 4,50, Interu z Fiorentiną, wygrana Milanu i Juventusu. No i Hiszpania tym razem na minusie 65 delikatnym, trafiona Osasuna, Atletico Madryt, Espanyol i remis Sewilli Sociedad. Holenderska delikatny minusik, trafione Go Ahead Eagles za 2,15, Twente za 1,75 i remis Nijmegen ze Spartą Rotterdam za 3,35. Wszedłby nam bombkowy remis Ajaxu, no ale jak zwykle w doliczonym czasie gry musiało się to odwrócić. A z kuponów w Polsce jeden ze standardowych kuponów wszedł, 297 tam było wyjęte. Kupon Royal z Polski również wszedł, tutaj 560 wyjęte. Wszedł nam Royal z Włoch, gdzie wyjęliśmy 750. Wszedł nam Royal z Hiszpanii, gdzie wyjęliśmy 535. Standardowy kuponik z Holandii, gdzie jest duża przebitka, bo 451. Oraz kupon weekendu, czyli ten główny kuponik z filmu za 2520. Kolejny weekend z kuponem weekendu na zielono. Tak więc fajnie to wyszło. Tu macie liczby, jakie były w poszczególnych ligach. No i oczywiście film nam zysk wygenerował 1745 Kolejny weekend plusowy, tak więc bardzo zadowoleni jesteśmy. Dziękuję Wam za łapki w górę pod poniedziałkowym filmem, o które prosiłem. Już mniej więcej wiem, którzy z Was nie słuchają, a którzy z Was słuchają. Tego się spodziewałem, troszeczkę sobie potwierdziłem. I jeden myk, który wprowadzam od tej pory w typowanie Ligi Typera. Będę na przestrzeni filmów w dowolnym momencie filmu mówił, co trzeba zawrzeć w swoim typie, jeśli chodzi o typowanie Ligi Typera. I wtedy będę wiedział, kto z Was słucha, co mówię, a kto tylko sobie przewija do Ligi Typera albo do kuponów. Tak więc od tego filmu nowa zasada w Lidze Typera, po prostu spełnić wymóg, o którym mówię w filmie dotyczący typowania na przestrzeni oczywiście danego filmu. W tym filmie po prostu postawcie kropkę po swoim typie, czyli piszecie Bayern kobiet, PSG kobiet, nie wiem, powiedzmy 1-1 i stawiacie kropeczkę, żebym wiedział, kto po prostu słucha i tylko typy z kropeczkami będą się liczyły w tym odcinku. A ja na chwilę obecną bardzo dziękuję Wam za uwagę, dziękuję również za komentarze, jakie mi pisaliście pod poniedziałkowym filmem. Doceniam to, doceniam tych ludzi, którzy tworzą naszą społeczność. Mam nadzieję, że jesteście zadowoleni. Zasubskrybujcie kanał, zostawcie łapeczkę w górę. Życzę powodzonka i do usłyszenia w kolejnych filmikach.